Pierwsze pytanie i chyba najważniejsze. Czy jestem niepełnosprawny? Widzę właśnie pytanie zadane przez jednego widza jakoś w maju tego roku. Jeszcze tego roku. I odpowiedź tak, jestem niepełnosprawny. I opowiem wam, jak to się zaczęło. Jakby to powiedzieć, od początku ja jak się urodziłem, to miałem guza mózgu, który się dopiero uaktywnił gdzieś tak po czterech latach. Właśnie jak miałem cztery i pół roku około, to uaktywnił się w taki sposób, że można było to zauważyć po tym, że miałem tak rękę podkurczoną cały czas. Jeszcze chyba źle się czułem jakoś tak. No i rodzice mnie zawieźli do szpitala na tomograf. I później mnie przewieźli do Bydgoszczy do szpitala, gdzie miałem operację. Na tej operacji próbowali mi wyciąć guza mózgu, ale nie mieli nawigacji i przez przypadek wycięli mi nerw wzrokowy. Jeden i część yy, drugiego. Yy, tutaj wycięli cały i tu część, więc na to oko teoretycznie bym nie mógł widzieć, ale widzę tak w jednej czwartej, coś w tym stylu. A to też mam usz- trochę uszkodzone, więc mam widzę tak w trzech czwartych. Jakby po, po tej stronie tej mi się kończy pole widzenia tego oka. No trochę kuleję i nie ćwiczę na W F-ie, jakiś plus. I przez to mam tam też szramę, która chyba się stała takim moim znakiem rozpoznawawczym, coś w tym stylu. Dobra, kolejne pytanie. Jaki jest mój ulubiony, ulubione uniwersum filmowe i jaki ulubiony serial? Uniwersum to są Gwiezdne Wojny. Bardzo lubię te filmy. I byłem na to ostatnio z kolegą, którego serdecznie pozdrawiam, na dziewiątej części. Jak mówią, że ona była jakaś słaba, to się nie zgodzę. Była ok. Trochę robiona już na tak przymus, ale nadal była znośna. Niektóre elementy były śmieszne, muszę zdradzić, jak ktoś jeszcze nie oglądał.
Po prostu kolejne Gwiezdne Wojny. A serial? Jak możecie zauważyć na y, moim Instagramie, to mówiłem wam, że moim, moim ulubionym serialem nie jest żadne Stranger Things i jakieś tam inne, tylko jest to Phineas i Ferb, czyli kreskówka zrobiona przez tych dwóch panów, Dana Povenmire'a i Jeffa Swampiego Marsha. W dwa tysiące siódmym, koniec w dwa tysiące piętnastym i film w dwa tysiące jedenastym. I kolejny film będzie na Disney Plus w przyszłym roku. Wakacje. Na, nawet na Disney Plus jest trailer tego filmu. No ale nie mam Disney Plus, nie ma w Polsce, więc nie obejrzę go. I po prostu uwielbiam ten serial. Te przygody Fineasza i Ferba, ich przyjaciół Pepe i Dundersztyc. A wiecie, jaka jest moja ulubiona postać? Ta tutaj dziewczynka z, z półokrągłą głową. Bardzo lubię Izabelę. Dobra, kolejne pytanie. Jakie jest moje ulubione danie? Lubię wszystko poza rzeczami z kiszoną kapustą, z grzybami, nie lubię grzybów. Szczerze mówiąc, tak sera nie lubię, takiego zwykłego żółtego. No, ogólnie. Lubię kebaby, pizzę, hamburgery, spaghetti. Dużo rzeczy lubię. Pepsi czy Coca-Cola? Pepsi. Chociaż częściej kupuję Hop-Colę, bo jest tańsza. I w sklepie, który mam jakieś trzysta metrów od domu, czasami jest promocja, że dwulitrowa butelka jest za dwa trzydzieści czy czterdzieści. czterdzieści tak. Więc opłaca się kupić za tyle dwulitrową butelkę. Jakie kraje zwiedziłem? Byłem, bo jest różnica. Byłem to yy, przejazdem chodzi mi teraz o te. To byłem wliczając jeden nocleg. To byłem w Czechach, Słowacji, na Słowacji, w Niemczech. Chociaż nie, byłem tam na dwie noce. Na targach raz byłem. Karawaningu. Wiecie, wiecie, kampery, przyczepy kempingowe i tego typu rzeczy. Jakieś cztery lata temu to było.
Fajne to było wydarzenie. I jeszcze przyjazdem to byłem tak nie na jakoś długo, to nawet nie na jeden dzień, to we Francji, w Monako. I teraz te, które jeszcze Szwajcaria i te, które byłem tam na kilka dni, to Austria, Włochy i Dania. I San Marino, o, tak. I to wszystko byłoby. No. Kolejne. Jakie są moje zainteresowania, pomijając technologię? Lubię rysować na iPadzie. Nawet przed chwilą przed nagrywaniem sobie rysowałem. Jak, jak ktoś chce, to podlinkuję ten e, DeviantArta mojego. E, jeszcze lubię astronomię. Różne rzeczy lubię. Samochody. I ogólnie nauki, języki. No i to było chyba teraz dopiero wszystko. Projektować też lubię różne rzeczy. Programować strony internetowe. Morze czy góry? Góry. Bo można tam spędzić miło czas o każdej porze roku. Czy to zima, lato, jesień czy wiosna. No teraz pada tam śnieg, co u nas jest na razie niewykonalne przy tych temperaturach. I tam pada od dobrych kilku dni i, i nie przestaje. Ogólnie lubię góry. Chociaż tak nigdy nie chodziłem po górach. Następne to w jakie gry gram. Głównie gram w gry mobilne na iPadzie. I mam tutaj Call of Duty Mobile, G T A Vice City. I tak w międzyczasie na iPhone'ie to sobie pogram na jakieś tam gierki, wiecie, że się klika. No. Kolejne, związane z kanałem. Dlaczego tak robię, tak rzadko robię filmy?
A to, bo to szkoła, to inna rzecz, to siostry mi przeszkadzają, to nie ma czasu, to też mi się czasami nie chce, bo to zmęczony jestem po szkole, bo to coś, bo to jeszcze coś i ogólnie tak. Jakich youtuberów subskrybuję? I to możesz się zdziwić, bo to nie są wszyscy youtuberzy, których subskrybuję i są pokazani na, na kanale. Bo mam też osobne prywatne konto Google'a i subskrybuję wie-, więcej ludzi. Poza Nieantyfanem, Kubą Klawiterem, Mobzillą, Majstrem Piżu i innymi tymi technologicznymi, to subskrybuję jeszcze takiego gościa, który mieszka w Stanach, Kaszub w Kalifornii. Czasami lubię poglądać o jedzeniu. Tam, że jak gdzieś pojadę, to żeby się zorientować, gdzie zjeść. Tak myślę o tym. Jeszcze o kan-, taki kanał Astrofaza. Gość świetnie mówi o astronomii. I ogólnie o takich science fiction też trochę. No. Jeszcze taki kanał Nauko, Naukowo T V. Też tam gość mówi o nauce różnej, o na przykład dinozaurach, tych wszystkich erach, wiecie. Ostatnio był nawet film, czy, czy człowiek przeżył pułapki zastawione przez Kevina w, w tym filmie. Więc takie ciekawe podejście gość ma. I jeszcze coś subskrybuję, tylko teraz sobie nie przypominam. Nie no, to wszystko byłoby. Raczej. No. Yy, następne to, jakie są moje ulubione przedmioty w szkole? Głównie ścisłe i językowe. Matma, angol, fizyka, niemiecki, geografia. Biologia tak średnio, no ale też. Kolejne to, kim chcę być w życiu i, i co chcę robić. A więc tak, chcę być, jakby to powiedzieć, samozatrudnionym i prowadzić firmę technologiczną typu Apple, Xiaomi, Samsung, wiecie, o co chodzi. I mam nadzieję, że to po części marzenie się spełni. Zobaczymy. <coughs> E, czy mam zamiar kupić Xiaomi Mi Banda cztery? I to pytanie jest nieaktualne, bo już mam Mi Banda cztery. Dostałem na święta. Super jest, wiecie? Na początku stycznia zrobię pierwsze wrażenia Mi Banda cztery. Jeszcze dostałem na święta AirDotsy, Redmi AirDotsy i Redmi Note osiem T. Więc jest jeszcze, no, jest jakie filmy robić. Jakie noszę ubrania? No tutaj mam Adidasa teraz, mam kilka tam bluzek Adidasa, Nike, Nike'a, jeszcze mam Divers, cztery F i wiecie. Ja jako chyba jedyny nie lubię za bardzo jeansów, ale za to lubię dresy. Jestem dziwny po prostu. I jakiej muzyki słucham? Słucham muzyki z Fineasza i Ferba. Bardzo fajne utwory są. Jest ich dużo, bo około ponad sto jest ich. sto, sto i kilkanaście jeszcze. Bo sto jest jakby na głównej playliście, którą znalazłem tam na Apple Music. I jeszcze świąteczna playlista z piosenkami typu Let It Snow, z zimowej czołówki i kilka tam jeszcze innych. A jak mam słuchać takiego, jakby to powiedzieć, prawdziwego wykonawcy, to słucham niemieckiego piosenkarza Mike'a Singera. Gość bardzo fajne piosenki robi i po prostu lubię go słuchać. No. Kolejne. E, mój samochód w domyśle mojego taty. To tak. Mamy jakby nasze główne samochody to jest, od tego gorszego zacznę, to jest Audi Allroad, ten drugi chyba. Drugi model tam z dwa tysiące czwartego, piątego roku. Yy, Ford Focus S T. Bardzo fajne auto. I to jeszcze w takim kolorze czerwonym. Bardzo fajne.
I takie najlepsze, można powiedzieć, to Porsche Cayenne S dwa tysiące jedenastego, czyli ten, ta druga generacja jeszcze przed faceliftingiem. Srebrna i fajna po prostu, fajna. Ten dźwięk silnika jest boski. Ile ważę? Ważę niestety sto jedenaście kilo. Jak się ostatnio mierzyłem u lekarza, ważyłem u lekarza, to się zaskoczyłem, szczerze mówiąc. I chyba sądzę, że to jest trochę oszukana waga, bo to chyba niemożliwe, żebym tyle ważył. Raczej bym nie przytył jakieś piętnastu kilogramów w przeciągu dziewięciu miesięcy? Mm, nie. Eee, czy uprawiam jakiś sport? Tak, uprawiam boks. Bardzo lubię poćwiczyć sobie. Bum, bum. Wiecie. Zawsze jak, jak ćwiczę, to sobie albo słuchawki zakładam, ale puszczam sobie po prostu z głośnika muzykę i, i tak sobie umilam czas. Czy lubię piłkę nożną? Tak średnio. Znaczy, okej jest, nie przeszkadza, nie przeszkadza mi. Jak oglądam jakieś mecze, to tylko euro. No i tyle w zasadzie. Czym nagrywam? Nagrywam iPhone siedem plus statyw taki najtańszy, można powiedzieć, MediaMarktu. No. Raz mi się zepsuł, chyba dwa tygodnie po zakupie. Głowica odpadła od kolumny. Ale przy, przykleiłem z tatą na gorący klej. I ja, jakoś funkcjonuje. Chociaż mam zamiar kupić jakieś Manfrotto czy coś. Jak będę miał kasę. U jakiego operatora jestem? W Orange jestem. O, no. I ostatnie pytanie. Jakie plany zakupowe mam?
A więc tak, chciałbym kupić nowego iPada, choć tego najtańszego dziesięć dwa cala, bo bym chciał mieć Apple Pencil do rysowania, co wspominałem już. No i chyba jeszcze jakiś właśnie statyw, może aparat kupię do nagrywania, mikrofon i wiecie, jakieś takie dodatki. No. I to koniec mojej listy. Fajnie sobie zrobić taki luźniejszy film, nie gadać o technologii, wiecie. I może jeszcze powiem, jakie bym chciał wprowadzić zmiany na kanale w przyszłym roku. Na pewno będę chciał też rozszerzyć tematykę filmów, nie tylko o technologii, bo to z czasem się zrobi bardzo mało tych tematów i nie będę miał yy, z czego robić, o czym robić filmy i po prostu bym chciał też robić jakieś vlogi krótkie, coś w tym stylu. Dajcie znać, co myślicie o tym. I ogólnie o tym, co mnie pasjonuje, bym chciał robić filmy. Więc ka- nazwę kanału nie zmienię, ponieważ to by się związało yy, z przeróbką intra, a na to na razie nie mam jeszcze programu. To główny w zasadzie, jakby to powiedzieć, <coughs> powód. Może kupię LumaFusion na iPada i będę mógł montować lepsze filmy. No zobaczymy, jak to się wszystko, wszystko poto- potoczy. I co mi zostaje? Chyba zostaje mi tylko, żeby złożyć wam życzenia noworoczne. Żebyście spędzili ten rok lepiej od poprzedniego. Żebyście dążyli do swoich celów. I żebyście mieli po prostu frajdę z życia. Nie martwcie się, że to dostaniecie jakąś ocenę słabą w szkole, to po prostu jak coś się nie zgadza z kasą. Nie martwcie się, po prostu carpe diem, można tak powiedzieć. Czyli chwytaj dzień z łaciny. To jest takie moje powiedzenie.
Jakby to nie patrzeć, też zaciągnięte z Fineasza i Ferba. Tak. No. Co mam zrobić? Po prostu jestem fanem. No i dzisiaj nie będę wam mówić, żebyście subskrybowali kanał, bo to jest i tak nieważne. Ważne, że chociaż tyle jest nas na tym kanale i po prostu się cieszę, że mnie oglądacie. I to był taki film właśnie, żebyście się więcej dowiedzieli o mnie, a nie tylko o tym kawałku krzemiu. No. To na razie.